Za nami rok, który obfitował w naprawdę ciekawe gry komputerowe. Można rzec, że było w co grać i gdzie uciekać w świetnie wykreowane światy. Pewnie wielu z Was jeszcze nie ograło wszystkich tytułów, a to już na dobre rozgościł się rok dwa tysiące dziewiętnasty. Jakie produkcje on przyniesie? Zapraszam na szybką wycieczkę po najciekawszych grach, na które wszyscy czekają w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Kiedy ten tytuł ujrzał światło dzienne, poruszył media growe na całym świecie. Nic dziwnego, że jest to więc jeden z najbardziej wyczekiwanych tytułów dwa tysiące dziewiętnastego roku. Mowa oczywiście o Metro Exodus. Przygotować więc musimy się na powrót do postapokaliptycznej przyszłości, gdzie cywilizację ludzką pochłonęła globalna wojna atomowa. I tym razem wcielimy się w bohatera znanego z książek Głuchowskiego, Artema. W poszukiwaniu nowego domu protagonista wraz z grupą ludzi będzie musiał opuścić tunele moskiewskiego metra i wyruszyć na powierzchnię na pokładzie Aurory, przerobionej lokomotywy z silnikiem parowym. Fabuła, jak zapowiadają twórcy, ma być nieliniowa i tylko od naszych decyzji będzie zależeć, kto przeżyje tę niebezpieczną podróż. Premiera Metro Exodus już piętnastego lutego. Fani strategii ekonomicznych mają na co czekać w tym roku. Już niedługo, bo dwudziestego szóstego lutego na półkach sklepowych pojawi się kolejna odsłona gry Anno o podtytule tysiąc osiemset. Anno to seria gier, w której gracz wciela się w rolę władcy, od którego zależy stworzenie dobrze prosperującej metropolii. Rozpoczynamy z garstką poddanych, aby skończyć z miastem obejmującym swoim zasięgiem ogromny teren. Jak sama nazwa wskazuje, okres, w którym przyjdzie nam zbudować swoje miasto, przypada na czas rewolucji przemysłowej, kiedy to bardzo często słychać było o doniosłych odkryciach geograficznych oraz naukowych, a także wszechobecnej industrializacji. Co ciekawe, premiera tysiąc osiemset zbiega się z dwudziestymi urodzinami serii zapoczątkowanej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Sześć lat posiadaczom PlayStation cztery przyszło czekać na tę kontynuację. W tym roku do ich rąk trafi druga odsłona przeboju z dwa tysiące trzynastego roku The Last of Us Part dwa. I tym razem za produkcję odpowiada znane i lubiane studio Naughty Dog, twórcy między innymi serii Uncharted oraz Jak. Jeżeli chodzi o sam tytuł, określić go można słowami lepiej i więcej. Gra rozwija bowiem pomysły z pierwszej części. Dostaniemy więc ponownie grę akcji, w której akcję obserwować będziemy z perspektywy trzeciej osoby. W trakcie rozgrywki odkrywać będziemy mapy o częściowo otwartej strukturze, gdzie nieraz staniemy twarzą w twarz z o wiele lepiej uzbrojonymi przeciwnikami. W grze powraca oczywiście dwójka bohaterów z pierwszej odsłony, czyli Joel i Ellie, jednak tym razem przez większość czasu pokierujemy dziewiętnastoletnią już dziewczyną.
Nie wiem jak wy, ale ja wyczułem, że w kwietniu poleje się krew. Dokładnie dwudziestego trzeciego kwietnia na półkach sklepowych pojawi się jedenasta odsłona bestsellerowego cyklu bijatyk Mortal Kombat. O samej grze jednak na ten moment zbyt wiele nie wiadomo. Dzięki zwiastunowi dowiedzieliśmy się, że na pewno przyjdzie nam powalczyć Raidenem oraz Skorpionem. Potwierdzone zostały także zupełnie nowe postacie, które do tej pory nie widzieliśmy w serii. Nowości nie ominą także mechaniki. W grze zaimplementowany zostanie specjalny system Custom Character Variations, pozwalający na dostosowanie poszczególnych zawodników do preferencji grającego.
Straight up.
Na koniec tego krótkiego zestawienia tytuł, na który sam wyczekuję z niecierpliwością już od dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy to w sieci pojawiła się jego pierwsza zapowiedź. Ori and the Will of the Wisps to druga odsłona jednej z najpiękniejszych platformówek ostatnich lat. W trakcie zabawy ponownie wcielimy się w tytułowego młodego ducha, który tym razem opuści teren lasu Nibel, aby odkryć swoje prawdziwe przeznaczenie. Mechanika gry nie zmieni się zbyt mocno względem pierwowzoru. Ponownie akcję obserwować będziemy z boku, omijać pułapki i walczyć z coraz to trudniejszymi bossami. Jednak na potrzeby tej części odsłony deweloperzy opracowali nowy, bardziej dynamiczny system walki. Warto nadmienić, że gra Ori jest ręcznie rysowana. I to wszystko, co dla Was przygotowałem w tym materiale. Pamiętajcie, że to, co przedstawiłem, to tylko czubek góry lodowej gier, które pojawią się w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Warto pamiętać także między innymi o Days Gone, Anthem, Resident Evil dwa, Rage dwa, Devil May Cry pięć, Sekiro Shadows Die Twice czy The Settlers. A Wy na co czekacie w dwa tysiące dziewiętnastym roku? Kicek, do usłyszenia!